Rozumiesz. Przy okazji ma pasja, no jak żyję, to ktoś to może mnie nagrać.
Greg.
No proszę.
Pawle, ja cię mogę nagrać, nie ma problemu. E, nie wiem, gdzie teraz jesteś, bo jeszcze nie jest głośno. A nie tak, że jak sobie życzysz, proszę bardzo, mogę nagrać i ci tam zaraz mailikiem wysłać.
Bardzo proszę, jestem, rozumiesz? Nie, no tak wiesz, nawet e, poglądowo, odsłuchowo. Niestety stoję w korku tutaj przy wjeździe na te, na trasę toruńską, także jak możesz, to poproszę.
Trek? No. Paweł chyba nie wierzy, że tak dobrze idzie. Cały czas chcesz, żeby ci nagrali.
Nie, nie wierzę, nie wierzę, że z tego mikrofonu tak idzie, no.
No to uwierz na słowo, Paweł ci zaraz nagra, zobaczysz.
Bo mam chęć jeszcze, rozumiesz, Marcin, na te statiki, no, bo tego nie podpinałem. A? No zwykły, standardowy więcej, no. Mikrofony to za wiele, nie?
No jak stoisz na nogach, to nie. A gdzie ty jesteś? Idzie dużo, dużo.
Idzie moc.
Zazwyczaj, okej? Może być, a zdejmij trochę. No, Jarek. To zostaw, to tak, bo było dużo, dużo, dużo.
Ktoś mi mówił, że cichy jesteś.
To ktoś głuchy. Paweł?